Turniej ostatniej szansy. Można powiedzieć, że pierwszej szansy, bo pierwszy hole in one Arkadiusz Majsterek trafił na dołku.
Na dołku numer dwanaście w, w Amber Baltic.
Opo- Opowiedz nam, jak to było.
Nie no, zaczęło się, gra zaczęła się niezbyt atrakcyjnie, bo z biegu przyjechałem na, na rundę i pierwszy dołek plus dwa, drugi do wody plus dwa, trzeci tam plus jeden, ale mówię, no golf polega na tym, że jak coś zepsujesz na początku, to później będzie dobrze. No i później był dołek par trzy, dwanaście, sto siedemdziesiąt osiem metrów, spojrzałem przez Bushnella, patrzę odległość, wziąłem dwójkę rescue do uderzenia, bo to jest taki kij, który u mnie jest bardzo stabilnym kijem, no i mówię, wykonałem uderzenie. No trochę tak widziałem, że to uderzenie niezbyt było takie atrakcyjne, bo ta piłka tak z lewej strony takim lekkim fade'em albo slice'em, jak niektórzy mówią, przechodziła, spadła na green, toczyła się, toczyła się i nagle słyszałem, bo to była długa odległość, słyszałem uderzenie, a później straciłem z, ze wzroku tą piłkę.
Mhm.
No, kolega powiedział, Czarek, że jest, przeleciała dalej. Ja mówię, no słyszałem uderzenie we flagę, ale mogła polecieć dalej. No i doszli, dochodzimy do, do flagi i patrzę, jest, jest w dołku. No i pierwszy hole in one w życiu, także no.
No to wszystko nam powiedziałeś, to jeszcze powiedz, jaka to była piłka?
No to piłka była Srixon z, z logiem Amber Baltic, z tego klubu, którym, którym zagrałem.
Aha. Czyli wróciła na swoje miejsce, można powiedzieć.
Także wróciła na swoje miejsce, była tam, gdzie powinna być, także to jak.
No to gratulujemy, pewnie Diners Club jest trochę mniej zadowolony.
No ja cze- <laughs> czekałem na to, bo wykupując jakieś kartę na, na turniejach Sławka Pińskiego, na tych golfersach, mówię, wezmę kartę, będę grał w tych turniejach, bo są fajne nagrody, fajnie organizowane są te turnieje.
<laughs>
Mówię, no i karta może się przyda, będę miał powód, żeby trafić, żeby, żeby trafić do dołka.
Wykorzystać.
No chciałem przez parę lat to zrobić, no nie udało się, bo to nie jest takie proste, jak, jak doskonale wiesz i wszyscy golfiści wiedzą. No w końcu się udało i Diners Club, no częściowo myślę, że sfinansuje tą naszą imprezę dzisiejszą.
Tak. I, i, i w ten sposób obrót w barze w Amber Baltic ma rekordową dzisiaj.
No. No, <laughs> rekordowy obrót będzie, bo no i golfiści też będą zadowoleni i stwierdzą, że jednak warto przyjeżdżać na turniej i grać, bo może komuś się uda zrobić hole in one i później jest dobra impreza.
<laughs> Tak. Ja. Czyli zapytamy jeszcze tak, czy zakwalifikowałeś się do finałowego turnieju?
Czy ja już byłem wcześniej zakwalifikowany, także na pierwszym turnieju, jaki był rozgrywany, się zakwalifikowałem, a tu zagrałem na zasadzie, no jestem na wczasach, gram fajny turniej.
Mhm.
No,
Czyli w fi- finale życzymy kolejnego hole in one'a, karty mamy, więc będzie fajnie.
no w finale, no może się uda. Kartę mamy, także będzie fajnie. No,
Zapraszamy na tych, co się załapali na finał do Binowa.
no dzięki, dzięki serdecznie.
Gratulujemy jeszcze raz, dziękuję bardzo.
Dziękuję, życzę wszystkim powodzenia i hole in one'ów.
Dzięki.
Golf. Twój sposób na życie.